Już od rana wieść się niesie, rajd odbędzie się po lesie. Kompletują się załogi, by na leśne ruszyć drogi. Wiewióreczka rudo-złota myśli.
Wezmę na pilota znajomego mi zajączka. Skoro biega tak po łączkach, skoro kica przez dzień cały, pilot będzie zeń wspaniały.
Zając przysiadł blisko steczki, nad ofertą wiewióreczki jął rozmyślać, dumać, badać.
Wypada czy nie wypada, abym jechał z tą wiewiórką? Przecież pod najbliższą górką wóz zatrzyma się i stanie. Kogo wtedy czeka pchanie? Kogo do tej pracy drapną? Komu uszy wnet oklapną? Marny powód do uciechy. Wiewióreczka zje orzechy, ja kapusty nie dostanę, zdrowie stracę, z czym zostanę? A poza tym mnie szalenie denerwuje, że seplenię. A seplenię, bo jeździłem już z wiewiórką i wybiłem przez nią właśnie mój ząb przedni. Biedny ty zajączku, biedny.
I zapłakał sobie zając, swój ząb piękny wspominając.
Co mam robić? Tak czy owak, może lepsza będzie sowa. Z panią sową rzecz tak można. Jazda czeka mnie ostrożna. W takim razie zważać trzeba. Strona prawa, strona lewa, strona górna, strona dolna, tu zajęta, tutaj wolna. Sowę wezmę, niech mnie lasem poprowadzi.
A tymczasem inna się załoga tworzy. Jeleń rączy, zgrabny, chorzy, w głowę skrobie się rogami.
Między nami jeleniami jestem w bardzo wielkiej kropce. Może zabrać z sobą owce?
Owca będzie mi beknięciem dawać sygnał na zakręcie. Słowo daję, dla kierowcy jest najlepszy pilot z owcy. Hej, owieczko, zbliż się proszę. Zechciej podać mi kalosze. Jestem bardzo delikatny i na katar tak podatny. Nikt mi nie odpowie?
Na zdrowie. Owszem, na zdrowie.
Pojedź ze mną tym pojazdem, a uczynię z ciebie gwiazdę. Każdy wie, że przy jeleniu wszyscy pozostają w cieniu, lecz kto przy jeleniu blisko, ten ma ważne stanowisko. Moja owco, a więc jak?
Tak, panie jeleniu, tak.
Choć się chwalić nie wypada, jestem lepszy niż zasada. Rajd sosnowy, rajd dębowy, rajd głogowo-malinowy, rajd przez rzekę, rajd przez góry.
A,
Nie pamiętam nazw niektórych, ale wygrywałem wszędzie. I tym razem też tak będzie. Tylko zważaj na mój znak.
tak, panie jeleniu, tak.
Gdy będziemy jechać w nocy, wtedy dasz mi ciepły kocyk. Rogi mi owiniesz szalem i pomkniemy śmiało dalej. Pamiętaj, na skraju lasu będzie punkt kontroli czasu. Potem, ku mojej radości, odcinek dużej szybkości. A ja lubię pędzić tak.
Tak, panie jeleniu, tak.
Pogadali i niedługo już załogę tworzą drugą. Ślimak także przywędrował. Wysunął różki i schował. Pod liściem usiadł i czeka.
Rajdowa droga daleka. Zagadka dla mnie nieprosta. Wziąć udział, czy lepiej zostać?
Wysunął różki i schował. Tak się sprawą zdenerwował. Nikt nie dostrzegł nieboraka. Nie zważają na ślimaka. Wilk tymczasem zębem klapie.
Jeździć dobrze nie potrafię. Mogę ucapić za nogę, ale jeździć? Nie, nie mogę. Lecz chwileczkę. Zdaje mi się, pomocnika znajdę w lisie. Chytra sztuka, okiem strzyże, wie do mety jak najbliżej, zna sposobów 100 i 200, jak ominąć doły w lesie, jak zasłonić się swą kitą, by go w porę nie odkryto. Nie, drogi lisie, jeśli można, pognaj ze mną na rajd, pognaj.
A co dasz mi?
Dam dwa sery.
Ha, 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 wilku, to stare numery. Już coś było o tym serze. Znam tę bajkę, mówiąc szczerze. Wilku, pan mnie nie oszuka, tak jak lis oszukał kruka.
Lisku, proszę, bardzo grzecznie, z tobą jechać chcę koniecznie. Masz tabliczkę czekolady z orzechami.
Nie da rady. Jeśli bardzo ci zależy, daj mi raczej coś z odzieży.
O.
Nowe dżinsy i kurteczkę.
Nie dam.
No to cześć.
Chwileczkę.
Słucham.
Ostatecznie mogę. Ale czy ty choć znasz drogę?
Panie wilku, dzieckiem byłem, a już z tatą tu jeździłem.
Jak to?
Tak to właśnie z ojcem jeździłem tędy Rolls Royce'em. Tatuś był ambasadorem, miał w tym lesie piękną norę. Nosił smoking, albo frak.
Niemożliwe.
Ależ tak.
Lisie. Więc nie byłem w błędzie. Z tobą mogę jechać wszędzie.
Najpierw kurtka.
To na mecie. Muszę mieć gwarancję przecie, że dowieziesz mnie bezpiecznie.
No, jeżeli chcesz koniecznie, niech tak będzie, trudna rada. Daj te dżinsy.
Bierz i wsiadaj.
Już jestem gotów do czynu.
Startujemy za 5 minut.
Podążajmy na start zatem. Żuraw sędzia w czapce w kratę czujnie swą obraca szyję. Nic się przed nim nie ukryje.
Żuraw wszystko przysposobi, głos oddaję starterowi.
Starter wróbel wlazł na sosnę, ćwierknął ćwir, a echo głośne ćwir powtarza. W dali gubi. Wróbel tak na starcie mówi.
Zawodników się uprasza, by pamiętali o pasach. Niech drogi nie zajeżdżają, niech kolegom pomagają, niech tak jadą, aby każdy chwalił ich za sposób jazdy. Przypominam, w chwili tej obowiązuje fair play.
I tutaj przerwał w pół słowa, bo wpadła pomoc drogowa. Pakowny wózek ze sprzętem, pełno w nim dentek, nakrętek, trzy reflektory i motor. Pomoc drogowa jak złoto. Na wózku bardzo skupiona siedziała dyżurna wrona.
Zobaczmy, ile kto wart. Na miejsca. Gotowi. Start!
Wróbel machnął chorągiewką, że aż się zachwiało drzewko i w tej właśnie sławnej chwili rajd się zaczął. Wyruszyli! Kaczor kwaknął od niechcenia.
Pak, pak, życzę powodzenia.
I już walka trwa zacięta, na przecinkach, na zakrętach, w lesie dobrą pocztę mają, widzą, że prowadzi zając, kierownicą kręci w lewo, minął strumyk, minął drzewo, myśli sobie.
Tuż polana, potem druga i wygrana.
Pędzi zając lewą stroną z szybkością niedozwoloną, wszystkich do ucieczki zmusza, więc na trasę patrol rusza, na czele patrolu kot. Dopadli zająca w lot.
Dzień dobry.
Jestem zajęty.
Poproszę o dokumenty.
Dlaczego?
A mianowicie nieprawidłowo jeździcie. Kto wyrusza na rajdy w lesie, musi znać przepisy przecież.
Panie kocie, wygrać chciałem, więc troszkę szybciej jechałem. Może to sprawiła trema, a poza tym zęba nie mam.
Co ma ząb do waszej jazdy?
To zrozumie przecież każdy, że wygrana ta podniesie autorytet mój w tym lesie.
Ząb nie ząb, a płacić trzeba. Płać, zajączku, więc.
O niebo!
Zając płacze, zwleka, biada, lecz się z kotem nie dogada. Bo wiadomo oczywista, kot największy to służbista. A zające też nie mogą wbrew przepisom jeździć drogą. Lecz przerwijmy smutne słowa. Przez polankę pędzi krowa. Dowiedziała się o rajdzie, pewno się w czołówce znajdzie.
Taki rajd to wydarzenie, które bawi mnie szalenie. Kiedy jadę leśną drogą, jestem bardzo szybką krową. Spójrzcie, jaki wdzięk i polot. Nie prześcignie mnie samolot, nie dogonią mnie rumaki, nawet nie dolecą ptaki. Samochodem jadę sobie. Rajd na zdrowie wyjdzie krowie. Takie rajdy bardzo lubię. Wszystkim mówię, głośno mówię. Nowoczesna jestem krowa. Rajdowa, samochodowa. Chociaż mam pokaźną tuszę, ale wygrać dzisiaj muszę, muszę.
Krowa zręczna nie zawraca i nie błądzi, drogę skraca. Ominęła patrol z kotem, już zniknęła za wykrotem. Pędzi boczną dróżką w las, ma jak dotąd świetny czas. A za krową dalsze wozy, pierwszy z brzegu to wóz kozy. Patrzy, węszy, bródką strzyże, widzi inni coraz bliżej. Cierpliwości kozie brak.
Nie, nie wygram rajdu tak. Trzeba bokiem przez olszynkę, potem w prawo przez dolinkę, bo ja lubię pęd szalenie. Ale co to?
Oj, zderzenie!
A kto tak głośno meczy?
To ja, koza!
Ładne rzeczy! Ja tu z wilkiem jadę sobie i nagle leżymy w rowie. Okulary, kozo, nałóż, drogowskazy sobie załóż. Popatrz tylko, jak jechałaś!
Cały lakier podrapałaś. Przednia szyba też rozbita.
Moja pobrudzona kita! Panie wilku, co robimy? Czy jedziemy, czy stoimy?
No, lis ci zaraz kozo powie, co z twym samochodem zrobię.
Z kół powietrze wilk wypuści. Wyjmie motor i zatłuści. Akumulator rozbije. Całą benzynę wypije.
Żartowałem.
Nazbyt srogo.
Wezmę ci pomoc drogową. <laughs> Lecz na zawsze zapamiętaj, by uważać na zakrętach.
Raz na wozie, raz pod wozem. Taki los dziś spotkał kozę.
A my, lisie, wyruszamy i do mety prosto gnamy.
A tymczasem hen na mecie już sędziowie są w komplecie. Żuraw wszystkim przewodniczy, na zegarku swym czas liczy. Żuraw zna się wszak na czasie.
Ej, uwaga, bo na trasie ślimak się pojawił zwolna, patrzy w kolo.
Droga wolna!
I za chwilę co powiecie? Ślimak pierwszy jest na mecie! Nie do wiary, on zwycięzcą! Wszyscy sławią jego męstwo. Są oklaski, szarfy, wieńce. Ślimakowi aż rumieńce wystąpiły ze wzruszenia i słuchając przemówienia łzę uronił. Jedną, drugą, że pokonał trasę długą. Jak się okazało potem, ślimak wygrał na piechotę.
Jestem bardzo tym wzruszony i zaraz wracam do żony.
Zakończony rajd po lesie, lecz się wieść już taka niesie, że za rok też o tej porze znowu się odbędzie. Może. A skoro wyniki znamy, pięknie dzieci pożegnamy. Leśny rajd, leśny rajd, to największa z wszystkich frajd. Leśny rajd, leśny rajd, to największa z frajd.
Nie musimy samochodem.
Można pieszo przebyć drogę.
Ty z plecakiem?
Ja z kompasem.
Żeby nie zabłądzić czasem.
Leśny rajd, leśny rajd, leśny rajd, to największa z wszystkich frajd. Leśny rajd, leśny rajd, to największa z frajd. To największa z frajd.